Witam wszystkich, więc tak, praca nad piecem hartowniczym zakończona. Jak widać, ramka zrobiona i nic się tu więcej dawać nie będę. Żadnych ociepleń. E, co najwyżej jakąś siatkę skombinuję metalową, żeby to pokryć, żeby nie psuć tej płyty ceramicznej. Takie sobie bajery zrobiłem na sprężynie. Zamknięcie, o. Bardzo dobrze działa. Piekarnik chodzi. Bajka. Jeszcze zrobić tylko mikrowłącznik muszę. I wyłącznik e, stycznika, żeby widać jaka, jaka temperatura była. Wczoraj zrobiłem próbę e, odpuszczania stali narzędziowej, tej matrycy, co mi pękła kiedyś. Więc wsadziłem ją wczoraj do dziewięciuset stopni o godzinie osiemnastej i o godzinie piątej rano dzisiaj e, jeszcze temperatura była sto stopni. Także myślę, że nieźle trzyma, jak na całą noc. Stal się odpuściła. To jest efekt tego odpuszczania. Jest mięciutka, jak plastelina, można wiercić dalej. No tak więc wszystko obrobione. Tylko tu jeszcze włączniczek mały muszę dać. No kolega jeden zauważył, że jest za, za słaby stycznik, to się go wymieni na większy. To nie jest problem. Najwyżej się ten spali, to wstawię podwójny albo potrójny na każdą fazę. Ze trzy. Takie zawiasy dałem, bo takie miałem. Z tyłu jest tak jak było, nic tam nie zmieniam, tylko słonę muszę wstawić. No ładnie to wszystko chodzi. Zameczek taki bajka. Temperaturę trzyma. Włącza się, wyłącza się, chodzi wszystko ok. Także na ten, aha, jeszcze przyjedzie klej. Zaprawa klejowa taka. Po, po, powlekę to w środku e, tym klejem od do tysiąca czterystu stopni, po to, żeby nie niszczyć te, tej powłoki. No, gdzie się da, to wysmaruję po prostu, żeby to e, wzmocniło powłokę tą płyty tej ceramicznej. Sugerują mi, żebym jeszcze to ocieplił. No nie ma sensu. Czym jak ja tu bardziej ocieplę, o ten ślad czarny to został po wełnie e, ceramicznej, położyłem na wierzch, chcąc ocieplić. Okazało się, że to ciepło przebiło e, przez te sto centymetrów, sto milimetrów e, płyty. Więc nie będę nic ja tu dawać, jest wszystko ok. Wszystko pracuje. Temat e, pieca zakończam. Nie maluję, niech mnie to nikt nie krytykuje. Ja nigdy swoich rzeczy nie maluję, bo one są nigdy nieskończone. Także taka to sprawa.
Coś stycznik zaburczał, się źle włącza, może już mu koniec przychodzi, nie wiem. No więc tematy zakończam. Jakby ktoś coś pytał, pisać, odpowiem. Także tyle na ten temat. I się brać do roboty innej, e, no niestety, czas goni. Trzeba teraz się brać za wiercenie. No i można będzie hartować. Jeszcze zbiornik podgrzewany z olejem zrobić. Musi olej mieć siedemdziesiąt stopni, żeby hartować. No i później po hartowaniu jeszcze odpuszczamy. No dobra. Aha, i zapomniałem dodać, że koszt budowy tego urządzonka gdzieś około dwóch tysięcy. Tak przewiduję, bo dużo rzeczy miałem wcześniej kupionych. To na razie, chłopaki, cześć.